Gościem jest Patryk Różański, promotor żeglarstwa wśród dzieci i młodzieży. Patryk mieszka w Środzie Wielkopolskiej. Powiedz, Patryk, coś o swoim hobby, o tym, jak to się stało, że zostałeś żeglarzem. Kto zaszczepił to tobie?
Witam serdecznie, pozdrawiam ze Środy Wielkopolskiej. Jestem żeglarzem, który wywodzi się z Jeziora Kierskiego w Poznaniu. Tam się urodziłem, tam dorastałem, obecnie działam w Środzie Wielkopolskiej. Moje początki z żeglarstwem sięgają lat osiemdziesiątych. Tak naprawdę po raz pierwszy samodzielnie na żaglówce przemieściłem się mając pięć lat, czyli w tysiąc osiemset, przepraszam, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
No to jeszcze dzieckiem byłeś, nie?
Um, dokładnie tak, pięciolatkiem i e, u mnie żeglarstwo jakby w rodzinie było czymś na porządku dziennym, także, także jakby automatycznie stałem się żeglarzem. Moją pierwszą trenerką była moja babcia e, i można powiedzieć, że w tym sporcie też wspierał mnie bardzo mocno tata. E, I tak stałem się żeglarzem, potem żeglarzem sportowym, a obecnie jestem również e, trenerem. Trenuję żeglarstwo sportowe, uczę dzieci, młodzież, a nawet dorosłych żeglować, ścigać się, a ostatnio nawet po prostu uczę żeglować na egzaminy na żeglarza jachtowego.
A powiedz, jaki był twój największy sukces żeglarski?
<laughs> To jest dość często zadawane pytanie. I takim jednym z sukcesów, może nie najwyższym pod względem jakiejś tam hierarchii sportowej, ale takim najważniejszym dla mnie w życiu jest, myślę, puchar za najlepszego Wielkopolanina podczas dosyć licznie rozgrywanych regat o Srebrny Żagiel Optymista. Ścigałem się na Optymiście, regat rozgrywany na Jeziorze Kierskim w Jacht Klubie Wielkopolskim. Pamiętam, że ogólnie byłem czwarty i tam dosłownie pojedyncze punkty brakowały, żeby nawet tę regatę wygrać. Byłem czwarty, ale dostałem puchar za najlepszego Wielkopolanina i myślę, że to było wtedy dla mnie bardzo ważne i istotne. No i gdzieś tam odegrało tą rolę wzmocnienia, że w tym sporcie zostałem.
A powiedz, jak to się stało, że trafiłeś do Zbąszynia i poznałeś pana Bogdana Gołka?
No ja Zbąszyń już z dzieciństwa znam, bo też tam regaty odbywały się w klasie Optymist i dosyć liczna grupa optymiściarzy ze Zbąszynia odwiedzała regularnie Kiekrz i, i jeździła na Puchar Polski. Więc można powiedzieć, że z, od dzieciństwa znam Zbąszyń i Zbąszyński Klub Żeglarski oraz tamtejszych żeglarzy, którzy są, tak jak ja, już teraz w trochę większym wieku. Natomiast Bogdana Gołka znam, można powiedzieć, od, od no, blisko dziesięciu lat, tak bliżej, ponieważ gdzieś tam zawsze się widywaliśmy, ale z racji tego, że wtedy po prostu byłem gdzieś tam zwykłym żeglarzem, to, to, to nasze relacje były jakby takie raczej e, ogólne. Natomiast w momencie, kiedy pełniłem już funkcję trenera i przyjeżdżałem z moimi zawodnikami ze Środy Wielkopolskiej na regaty do Zbąszynia e, w ubiegłych latach, to e, no, z komandorem Zbąszyńskiego Klubu Żeglarskiego miałem okazję już e, nawiązać bliższą relację. No i też jakby w Wielkopolskim Okręgowym Związku Żeglarskim spotykamy się regularnie na ważnych spotkaniach, zebraniach, uroczystościach, sejmikach. Także myślę, że no trafiłem do Zbąszynia, bo po prostu jest Zbąszyń nadal istotnym, kluczowym, może takim mocnym punktem żeglarstwa sportowego na mapie Wielkopolski.
No mogę powiedzieć, że ja od dzieciństwa pamiętam panią Reginę Gołek, pana Bogdana, oni prowadzą. Jeszcze do szkoły chodziłam, to oni już tam bardzo są związani ze Zbąszyniem. No a powiedz twój największy sukces żeglarski jaki jest, Patryk?
No myślę, że największy sukces żeglarski to, to, to sam fakt, że, że to żeglarstwo podaję dalej. Na zasadzie takiej, że zarażam osoby żeglarstwem, wzniecam gdzieś tam w nich tą pasję do żeglarstwa, ciekawość, no i za pomocą swojej umiejętności nauczam i, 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 i dzięki temu też obserwuję, jak kolejne pokolenia już wychodzą spod mojej szkoły i, i gdzieś tam dzielnie i rywalizują w sporcie, jeżeli chodzi o żeglarstwo, ale też korzystają z żeglarstwa dla rekreacji i wypoczynku.
A mogę się zapytać, ile ty już pokoleń wychowałeś w swoim życiu?
Jako trener od dwa tysiące dziewiątego roku pracuję.
No to dosyć długo. A powiedz, na jakich klasach żeglowałeś przed podjęciem kariery trenera?
No, żeglowałem na Optymiście, na Kadecie, na czterysta dwudziestce, na czterysta siedemdziesiątce, na laserze, na okejtingu, na finie, ale najwięcej poza Optymistem do czasu spędzałem w klasie Europa i to jest do dnia dzisiejszego moja największa miłość. Zdarza się nadal do dzisiaj jeszcze żeglować w tej klasie oraz dodałbym tu jeszcze klasę Omega.
A też widzę tam twoje medale z tyłu to tego. A za, grani- za granicą też byłeś, żeglowałeś? Możesz powiedzieć?
Nie, za granicą się nie ścigałem. Ja jestem po uszy zakochany w Polsce i tak naprawdę razem z żoną jeździmy po Polsce, ją zwiedzamy i tak no nie bardzo nas ciągnie, żeby, żeby za granicę jechać, póki nie poznamy e, bardziej szczegółowo nasz kraj.
Taki prawdziwy patriota jesteś w Polsce oddany. No jak mówisz, że jesteś.
I patriota, ale może też nie mam ciśnienia po prostu na to, żeby, żeby poznawać inne kraje, gdyż yy, myślę, że i tak życia mi nie starczy, żeby poznać yy, tak, jakbym chciał poznać Polskę.
A cechy, powiedz o cechach dobrego trenera. Jakie powinien mieć cechy dobry trener?
Powinien być cierpliwy. Myślę, że to, to jest jedna z cech takich bardzo ważnych, ta cierpliwość. I z tej cierpliwości tak naprawdę wywodzą się już kolejne cechy, no bo jak już jest ta cierpliwość, to jest, że tak powiem, opanowanie, bardzo pomocna w tym wszystkim no, wiedza, ale taka wiedza już mocno wytarta, czyli, czyli jakby umiejętność przekazywania żeglarstwa w sposób taki biegły i e, często wyrywkowo gdzieś tam e, na bieżąco podawane te, te różne wskazówki, ze względu na to, że trenowanie żeglarstwa sportowego nie, nie przypomina w żaden sposób czytania podręcznika czy, e, czy uczenia ze slajdów, natomiast żeglarstwo sportowe w głównej mierze polega na treningach praktycznych i ciągłej opieki trenerskiej nad zawodnikami i przekazywania im na bieżąco uwag i podpowiedzi, co można jeszcze poprawić. A więc myślę, taka spostrzegawczość i biegła znajomość już taka wytarta dziedziny, którą się uczy.
A po czym pozna, co byś chciał młodym pokoleniom powiedzieć? Dzieci?
Wyłączcie komputery, wyłączcie smartfony i przyjdźcie nad jezioro do Zbąszyńskiego Klubu Żeglarskiego, żeby rozpocząć swoją przygodę z żeglarstwem, ponieważ jak już zaczniecie, to sami potem stwierdzicie, że, że są dużo ciekawsze rzeczy niż, niż internet.
A jakie masz marzenie w ogóle związane z pracą trenera, żeglarstwa?
Z pracą trenera to myślę, że Marzę nadal, mam takie marzenie wychowania kolejnych mistrzów w sporcie, którzy będą odnosić sukcesy zarówno tutaj regionalne, wojewódzkie, jak i krajowe, a być może i nawet międzynarodowe.
A tego już jakiś wychowałeś mistrzów, czy co?
No, niektórzy moi zawodnicy mają na koncie już medale różnych mistrzostw.
A tego, a gdyby nie żeglarstwo, to dzisiaj kim byś był, jakby nie, nie byś był?
Chemi- Byłbym chemikiem, siedziałbym w laboratorium i tworzyłbym nową naukę. <laughs>
To chyba lepsza praca te żeglarstwa. A jeszcze poza tym gdzieś pracujesz, czy co? Czym się zajmujesz?
No, większą część czasu w, w ciągu tygodnia zajmuje mi, mi jednak klub żeglarski. Poza tym zajmuję się różnymi rozwiązaniami w internecie związanymi ze stronami internetowymi, grafiką, już teraz cyfrową, chociaż kiedyś bardziej odręczną. Lubię też odnawiać różne przedmioty i tak naprawdę jeszcze czasami zdarzy się, że naprawiam jachty.
A powiedz, Patryk, a jakie umiejętności powinien mieć trener, takie potrzebne?
Trener to tak naprawdę jest worek wielu umiejętności, można powiedzieć, że wszystkich umiejętności, bo oprócz tego, że musimy jakby, my trenerzy musimy opiekować się naszymi podopiecznymi, to, to jest związane z tym bardzo wiele rzeczy. Trener musi być szkutnikiem, mechanikiem, menadżerem, dietetykiem, kierowcą, <laughs> siłaczem, który pomaga nosić to wszystko. Troszeczkę musi mieć też wiedzy takiej technicznej, troszeczkę plastycznej. No i tak naprawdę no, tych wszystkich jeszcze umiejętności musimy posiadać, które są związane typowo z żeglarstwem. No, no, dobrze jest, jak trener umie pływać w pław, posługiwać się jachtem motorowodnym, e, manewrować samochodem z przyczepą i można by tak wymieniać wiele tak naprawdę. No, jesteśmy też menadżerami, e, no i, i czasami też nauczycielami po prostu przedmiotów szkolnych, gdy zawodnicy odrabiają lekcje na wyjazdach.
A po czym można poznać, że ma ktoś talent do żeglarstwa?
Ten czynnik jest faktycznie czasami zauważalny. Ciężko go często określić, natomiast na obecny moment przy zamieszaniu, jakie tworzy nowoczesna technologia w okresie tych najmłodszych lat u dzieci i, i w momencie, kiedy one się tak naprawdę dopiero wychowują, to z, oprócz tego, że y, musimy przyciągać ich uwagę, to jak już tą uwagę przyciągniemy, to musimy spowodować, żeby to dziecko mimo wszystko w tym sporcie chciało zostać na dłużej, bo w każdym sporcie do mistrzostwa dochodzi się latami. I ten czynnik taki na obecną chwilę najmo-, naj-, najważniejszy, jaki trzeba mieć, żeby, żeby, żeby tą karierę gdzieś rozpocząć i ona zaczęła owocować, to dziecko musi tak naprawdę być bardzo zaciekawione żeglarstwem, ale na takiej zasadzie, że żeglarstwo w wyobrażeniu dziecka jest czymś naj, tak? Czymś najfajniejszym, bo bez tej uwagi na, na, na żeglarstwo, bez tego skupienia na żeglarstwie, to dziecko nam po prostu ucieknie. Tak? Ucieknie z powrotem albo do komputera, albo, albo, albo zmieni in-, sport na inny, tak? Na inny niż żeglarstwo. I gdy już mamy takiego y, młodego sportowca i wielu tych sportowców, to wśród nich można czasami dostrzec e, kogoś, kto ma ten czynnik, który spowoduje, że on szybciej, że on szybciej odniesie sukces sportowy. I tak myślę, więcej na to pytanie nie odpowiem, ponieważ, ponieważ tak naprawdę u każdego dziecka można dostrzec ten czynnik, natomiast niektórzy mają dłuższą, niektórzy krótszą drogę do sukcesu.
No a powiedz najlepsze twoje wspomnienie z pracy zwią- związane ze żeglarstwem, z pracą trenera?
To myślę, że jest kilka. Ja często do nich wracam, jak wspominam sobie z żoną i tak dalej, bo akurat w tych momentach też mi towarzyszyła. To myślę, że pierwszy wygrany wyścig mojego zawodnika wychowanego od zera, czyli takiego, który nie miał zielonego pojęcia o żeglarstwie i w pewnym momencie osiągnął taki, taki poziom wyszkolenia, że wygrał wyścig. To pamiętam, że to był taki moment, w którym też łezka wokół gdzieś tam się zakręciła. Dla niektórych trenerów wygrany wyścig przez zawodnika jest już czymś normalnym, natomiast wtedy, gdy byłem na etapie takich początkowych lat pracy trenerskiej, to, to, to zapamiętałem bardzo dobrze moment wygrany wyścig. Następnie był wygrane regaty, też bardzo fajne uczucie w pracy trenerskiej. Pierwsze medale Pucharu Polski. I jedna z takich fajniejszych rzeczy to telefon od byłego zawodnika, który był przeze mnie trenowany w innym klubie. On i nasze drogi się gdzieś rozeszły. Ja zmieniłem klub, on zmienił klub i zadzwonił po latach i się pochwalił, że dostał się do kadry. Więc to było fajne. To było fajne, bo pamiętał i zadzwonił Pomimo iż ta najbardziej owocna kariera nie przebiegała pod moim okiem, tylko ja byłem odpowiedzialny za to, że, że ten młody człowiek rozpoczął żeglarstwo i tak bardzo był w tym żeglarstwie e, zapatrzony, że, że w nim został i to zaowocowało potem jego sukcesem.
No a powiedz, jakie masz wspomnienie z naszym miastem tego, z panem Bogdanem, z panią Reginą? Jakie ci utkwiło wspomnienie?
Wspomnień jest pełno. W głowie gdzieś tam mam nawet takie w pamięci zdjęcia z regat. <laughs> Pamiętam, że chyba do Zbąszynia raz pojechaliśmy z Omegą i ścigałem się na Omedze po jeziorze u was. Tu mam żonę obok, dlatego tak kikam raz po raz, bo mi podpowiada. Pamiętam, raz spaliśmy w busie, też było fajnie. Tak naprawdę pamiętam, pamiętam, że każdy wyjazd do Zbąszynia na jakąkolwiek imprezę organizowaną w klubie, zawsze można liczyć na dobrą atmosferę, na bardzo dużą gościnność, na otwartość. Myślę nie tylko pana Bogdana, ale, ale ogólnie myślę wszystkich żeglarzy, którzy tam tworzą to, to miejsce. Klub jak na nasze realia bardzo nowoczesny. Mieliśmy okazję już widzieć też pomieszczenia po remontach i hangary. My zawsze zazdrościmy, bo jakby w Środzie Wielkopolskiej do dzisiaj nie mamy infrastruktury sportowej związanej z sportami wodnymi dla żeglarstwa. W związku z tym no, takiej infrastruktury, jaka jest w Zbąszyńskim Klubie Żeglarskim, zawsze zazdrościmy. Pamiętam, że w, w klubie w Zbąszyniu zawsze można spotkać różnych wybitnych żeglarzy sportowych. Stacjonują też pięćset piątki. W tym roku mieliście chyba nawet bardzo fajne regaty Pucharu Polski dla pięćset piątek. I, i, i nie wiem, czy w przyszłym roku nie będzie nawet chyba w Pucharu Polski Omek, ale mogę coś mylić. W związku z tym ja bardzo mile zawsze wspominam obecność w Zbąszyńskim Klubie Żeglarskim i zawsze tęsknię, bo nie zawsze udaje się przyjechać na każdą imprezę, która jest w kalendarzu, ze względu na to, że tych imprez mamy bardzo wiele. Ja jeżdżę z moimi zawodnikami po regatach określonych już na początku roku i niestety ten rok ma bardzo mało weekendów, <laughs> bo przy naszym sporcie każdy weekend jest wykorzystany albo na regaty, albo na treningi. W związku z tym nie zawsze i w tym roku niestety nie udało się do Zbąszynia dojechać, ale, ale zawsze mamy to na uwadze.
No a co chciał, a jak, co byś chciał panu Bogdanowi powiedzieć?
No przede wszystkim pozdrawiamy, życzymy dużo zdrowia. Chciałbym powiedzieć do zobaczenia, do zobaczenia u Was na regatach w Zbąszyniu. I myślę, że, że mógłbym powiedzieć, trzymajcie tak dalej, bo, bo statuetkę Złotej Omegi za, za przystań roku chyba macie też, jak dobrze pamiętam. W związku z tym um, trzymajcie tak dalej. Trzymam kciuki e, przede wszystkim za znalezienie trenera, który będzie kontynuował szkolenia dla dzieci w tych najmniejszych klasach sportowych, abyście mogli w pełni, że tak powiem, uczestniczyć w tym, co, co, co tworzymy wszyscy razem w Wielkopolskim Okręgowym Związku Żeglarskim.
No nic, myślę, że będziemy kończyć. Patryk, dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie.
Dziękuję również.
Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego i sukcesu w tym żeglarstwie Ci dalszym.
Dziękuję bardzo za. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie.
Też pozdrawiam.